Dzień dobry, cześć i czołem. Przyjechaliśmy na łączkę. Troszkę dolina zalana. Pokażę to troszeczkę później. Ale najpierw pójdę do samochodu. Tak pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda zazwyczaj. A zazwyczaj wygląda to o tak. A to właściwie już jest część wypakowana, bo było po sam sufit. A niestety no wszystko trzeba wozić. Kompletnie wszystko. Dzisiaj będzie, żeby było bardziej po polsku, będzie rozpakowanie. Patrzymy, co tu jest. Niewielka rzecz, a cieszy. Rozpakujemy dzisiaj nowe butki. Zaraz Wam pokażę, co w drodze kupna udało się coś takiego. No nie wiem, czy to widzicie. Moment. O, teraz widać. Takie konkretne śniegowce. Tak. A więc no już to rozpakowałem. I no co, powinienem nagrać chyba takie pierwsze wrażenie. Zobaczmy, jakie jest pierwsze wrażenie tegoż pięknego trzewika, tudzież dwóch. No powiem tak. No zdecydowanie. A, bo kupowałem przez internety, nie mierząc ich wcześniej. Na zdjęciach wyglądały na takie, no można powiedzieć, trochę mniejsze. A one są na pierwszy rzut oka ogromne. Takie molochowe.
No cóż, tak jak już mówiłem, no, to raczej wszystko wyjdzie w praniu, tak? No bo co można wiele powiedzieć o bucie, którego trzyma się w ręku, czyli używa się go niezgodnie z zastosowaniem i przeznaczeniem. Nałożymy na nóżki, troszkę pobiegamy i zobaczymy. Są dosyć lekkie. Nie będę tu opisywał przeszyć, czy są dobrze wykonane, więc tak ta część jest gumowa. To jest jakiś nubuk. To jest coś a la Gore-Tex. Ale to raczej bardziej takie nylonowe. I ala takie futerko, tak? Pełno tych wszystkich wypełnień. To będziemy musieli, co się da, to zutylizować, co się da, to materię rozłożyć. No zobaczymy. Także tak. Założymy je i trochę w nich pobiegamy. Rozpakowanie numer 2. Taka paczka zazwyczaj tutaj przyjeżdża. Praktycznie za każdym razem. Coś takiego przywożę. Może już się domyślacie, co to może być. Sądząc po wstawianych wcześniejszych filmikach. Jaka to była tematyka, więc tak. Gotowej mieszanki dla ptaków jeszcze mam dużo. Tutaj kupiłem słonecznika niełuskanego i to, czego najwięcej schodzi, czyli pyszny obiadek. Dzisiaj na obiad mamy pyzy. No co mogę powiedzieć smacznego. Wcinamy. No dobra, może jednak nie.
Nie powstydzisz się, bracie, przed nikim, oficerek z wysokim sztywnikiem. Przyszła wojna, podobno za wcześnie. Mało armat odlano przed wrześniem, gorzko w gębie rozbitej piechocie, zadłużone polewy w odwrocie. Takie buty nie co dzień się wdziewa. Gdzież ten blask, gdzież ten błysk na cholewach? Myśmy przecież nie zgorzej się bili, inni dranie nam buty uszyli.
Potem śniegi, razowiec ze wrzątkiem. Florian szedł przez ten los z zawiniątkiem i choć żebra obgryzła mu bieda, to chromowych za żarcie nie sprzedał. Takie buty nie co dzień się wdziewa. Choć zmatowiał ten blask na cholewach, nie powstydzisz się, bracie, przed nikim, oficerek z wysokim sztywnikiem. Jechał Florian nad Okę z daleka, nie rozpinał chromowych, wciąż czekał, choć mu czapkę i gwiazdkę nadali i dowodzić kompanią kazali. Takie buty nie co dzień się wdziewa, mówił, pieszcząc ten błysk na cholewach. Nie meldował się Florian przed nikim w oficerkach z wysokim sztywnikiem. Długo zwlekał, aż nadszedł ten ranek, gdy dał rozkaz do szturmu studzianek. Wyprowadził kompanię z okopów, w oficerkach z wrześniowych odwrotów. Takie buty w natarciu się wdziewa. Niech wróg widzi ten błysk na cholewach. Nie powstydzisz się, bracie, przed nikim, oficerek z wysokim sztywnikiem. Nie powstydzisz się, bracie, przed nikim, oficerek z wysokim sztywnikiem.
No tak, test zdany. Pogoda dzisiaj paskudna, więc idealna na wykonanie tego typu testu. Butki jak na razie, jak marzenie. Suchutkie w środku. No i brudne. Takie właśnie mają być. Bo to są w końcu buty robocze, tak? Do zadań specjalnych. Jak na razie polecam. A teraz idę trochę w teren, porobię trochę zdjęć. To będzie co wrzucić na Facebooka. Na razie.